Jeśli chcesz mnie wesprzeć i pomóc w tworzeniu kolejnych materiałów na YouTube, na dole znajdziesz link do donacji. Witam w kolejnym odcinku Filmożerca. Dziś na tapet bierzemy film Deadpool, bezkompromisową, pełną humoru i akcji produkcję, która podbiła serca fanów na całym świecie. Czy nadal trzyma poziom? Czy warto go obejrzeć po raz kolejny? Zaraz się przekonamy. Zostaw lajka i subę, jeśli chcesz więcej takich recenzji. A teraz zaczynamy. Kiedy zobaczyłem trailer Deadpoola, od razu wiedziałem, że muszę iść do kina. Marvel zrobił coś innego, film, który totalnie wywraca schematy kina superbohaterskiego. Deadpool to bohater, który nie bierze niczego na poważnie, ciągle rzuca żartami, łamie czwartą ścianę, wyśmiewa innych bohaterów, a nawet samych twórców filmu. To produkcja bez cenzury, pełna ostrego humoru, brutalnej akcji i absurdalnych sytuacji. W przeciwieństwie do innych filmów o superbohaterach, tutaj nie ma miejsca na ugrzecznione dialogi i moralizowanie, jest czysta rozrywka na najwyższym poziomie. A czy film spełnił moje oczekiwania? O tym zaraz się przekonamy. Zaczynamy recenzję. Deadpool to amerykański film superbohaterski z 2016 roku, oparty na postaci z komiksów Marvela. Reżyserem jest Tim Miller, a w tytułową rolę wcielił się RyanReynolds. W Polsce Deadpool przyciągnął w premierowy weekend 206 092 widzów, co było drugim najlepszym otwarciem filmu o superbohaterach w kraju, ustępując jedynie Avengers: Czas. Wade Wilson, RyanReynolds, to były agent służb specjalnych, który po zdiagnozowaniu śmiertelnej choroby decyduje się na udział w nielegalnym eksperymencie. W jego wyniku zyskuje niezwykłe zdolności samouzdrawiania oraz przyjmuje alter ego Deadpoola. Uzbrojony w nowe moce i charakterystyczne, czarne poczucie humoru, wyrusza na misję odnalezienia człowieka odpowiedzialnego za jego przemianę, pragnąc wymierzyć mu sprawiedliwość. Film wyróżnia się dynamiczną akcją, błyskotliwymi dialogami oraz licznymi nawiązaniami do popkultury, oferując świeże spojrzenie na gatunek filmów superbohaterskich. Jeśli jeszcze nie oglądałeś Deadpoola, to gorąco polecam. To prawdziwa jazda bez trzymanki, przez 2 godziny dostaniesz masę śmiechu, świetnej akcji i niewybrednych żartów, które sprawią, że nie będziesz się nudzić ani przez chwilę. Film doskonale parodiuje klasyczne kino superbohaterskie, łamie czwartą ścianę i nie boi się ostrzejszego humoru. Jeśli lubisz komedię z pazurem i dobrą rozpierduchę, to ten film jest dla ciebie. A teraz powiem 3 ciekawostki o filmie Deadpool. Pierwsze, Deadpool prawie miał inny strój. Kultowy czerwono-czarny kostium Deadpoola był wielokrotnie poprawiany, zanim znaleziono idealny wygląd. W jednym z pierwszych projektów miał bardziej futurystyczny styl, ale RyanReynolds nalegał, by pozostał wierny komiksom.
Na szczęście posłuchano aktora, bo teraz ten strój jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych w historii kina. Drugie sceny na moście kręcono przez 2 tygodnie. Sekwencja na autostradzie, która pojawia się na początku filmu, to jedna z najbardziej efektownych scen akcji. Choć na ekranie trwa kilka minut, jej kręcenie zajęło aż 2 tygodnie. Wszystko przez skomplikowaną choreografię, konieczność zamykania części miasta oraz zmieniającą się pogodę, która utrudniała zachowanie spójności ujęć. Film miał być jeszcze brutalniejszy. Choć Deadpool i tak jest pełen ostrego humoru i brutalnych scen, to początkowo niektóre fragmenty były jeszcze bardziej krwawe. Twórcy musieli jednak wyciąć część ujęć, by film mógł trafić do szerszej publiczności i nie otrzymać jeszcze bardziej restrykcyjnej kategorii wiekowej. Na szczęście większość brutalnych momentów została i film nadal jest jednym z najbardziej szalonych w swoim gatunku. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Filmożercy. Deadpool to film, który udowodnił, że superbohaterowie nie muszą być grzeczni, a widzowie kochają produkcję z pazurem, humorem i odrobiną szaleństwa. Jeśli podobała Ci się recenzja, zostaw lajka, subę i napisz w komentarzu, co sądzisz o Deadpoolu. A może masz swój ulubiony moment z filmu? Daj znać. Widzimy się w kolejnym odcinku, a już niedługo recenzja Jokera. Trzymajcie się i do zobaczenia.